Witam, dzień dobry lub dobry wieczór. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Opowiem wam o anime, które ostatnio polubiłem oraz wciągnąłem się w wir nielegalnych walk na czas siedzenia w domu. Ostatnio na moich filmach zachęcam do subskrybowania oraz polubienia moich materiałów. Niezmiernie mi jest miło, ale to na koniec filmu zróbcie, dobra? Bez zbędnego gadania lećmy z tematem. Na starcie powiem, że recenzja będzie dotyczyła BakiTheGrappler, BakiTheGrappler 2 oraz Baki z 2018 roku. Baki opowiada o przygodach młodego, gniewnego oraz głodnego walki trzynastolatka, o imieniu Baki oczywiście. Niech was nie zwodzi uśmieszek Bakiego, ponieważ mógłby pokonać każdego na swojej drodze, pozostawiając po sobie ślad oraz strach swoich przeciwników. Z biegiem fabuły nasz bohater doznaje metamorfozy, czy to fizycznej, psychicznej, a nawet pod względem wyglądu, oraz ucząc się nowych technik, czy szlifować te najlepsze. Poza Bakim poznajemy m.in. ojca Bakiego, Yujiro, który własnego syna nienawidzi, traktuje go jak ciotę oraz napsuje trochę krwi głównemu protagoniście. Mamy jeszcze Orochiego, typa, który ma szkółkę karate, Goukiego, Oliwę i wiele, wiele innych postaci po prostu. Fabuła w Bakim jest tylko pretekstem do zajebistych walk, jakie są prezentowane oraz wytłumaczenie, pokierowanie widza, dlaczego ta technika jest skuteczna, krok po kroku wytłumaczone aspekty występujące w grapplingu, jak żywienie, dieta wpływa na daną kondycję na poziomie fizycznym w walce przykładowo. Co mogę powiedzieć? Bardzo dobrze się skupili nad tym reżyserowie Bakiego, ponieważ byłoby głupio, gdyby nie wytłumaczyli tego lub wzięliby to, no, powierzchownie. Co mi się bardzo podoba, że akcja nie zwalnia tempa i coś nowego się dzieje. To walki, a to walki na arenie, czy złe postacie wbijają do miasta i tak dalej. Nie jest to jakiś oryginalny koncept na akcję, jednak jak wspomniałem wcześniej, to jest tylko pretekst do walk. Walki w Bakim są wykurwiste oraz bardzo brutalne, że krew się leje hektolitrami, są niewyobrażalne rany, a szczególnie w wersji z 2018 roku. Patrząc na ostrą jatkę, w której leją się mocni samce alfa, że tryska mocno od nich testosteronem, można zauważyć, jak z łatwością główny bohater łatwo nawiązuje kontakt z byłymi wrogami, mając z nimi mocną więź, a nawet z ojcem, którego wręcz nienawidzi nasz Baki. Pokazuje, jak psychika sportowca jest narażona na różne sytuacje, pokazuje aspekty wygranej, przegranej, dalszych poczynań postaci, czy po prostu ich możliwy rozwój oraz sceny poza walkami, które mają pokazać widzowi, że nie tylko Baki cały czas walczy, czy inne postaci główniejsze. Na plus są postacie, które prezentują swoje mocne strony w walce oraz swoje sztuki walki pokazują. I to jest bardzo ważne, że postacie nie są porzucane, tylko są w dalszym planie, co tylko wkomponują się w specyfikę akcji, a najbardziej to widać w Bakim 2018. Soundtrack w The Grapplerze i w The Grapplerze 2 to jest zbiór o małej ilości utworów i często są zapętlane, jednak bardzo oddają duch tej serii oraz są motywujące strasznie, a w 2018 roku potęgują tylko agresję oraz brutalność, jednak i też smutek towarzyszący w anime. No dla mnie opening z Grapplera 1 mnie motywuje do działania, a pierwszy opening z Bakiego 2018 roku mnie tylko podbudowywuje w pewność siebie i pokonania wszelakich czyhających na mnie wyzwań. Animacja w The Grapplerze oraz w The Grapplerze 2 jest w kurwę brzydka, jednak na szczęście wersja z 2018 roku jest kozacka mocno, a kreska jest mocno charakterystyczna i mocna, że wiesz, że to jest Baki. Baki to idealne anime dla tych, którzy lubią brutalne shoneny, napakowanych typów, chcieliby zobaczyć anime w klimacie mieszanych sztuk walki oraz dla tych, którzy się nie boją krwi i się nie odstrasza animacji. Jeszcze wspomnę, że Baki z 2018 roku jest na Netflixie i za rogiem będzie drugi sezon dziejący się w kolejnej arenie walk. I szczerze nie mogę się doczekać. A i pamiętajcie, jak chcecie obejrzeć The Grapplera 1 i 2, to obejrzyjcie na CDA, bo dorwanie z rawami jest ciężko, no i też no ogólnie jest ciężko z tymi dwoma seriami. Sam serdecznie polecam w ogóle Bakiego, a noty są takie: 6 na 10 dla The Grappler 1, 7 na 10 dla The Grappler 2 oraz 8 na 10 dla Baki z 18 roku. Trzymajcie się, subskrybujcie, łapkujcie moje materiały oraz wchodźcie na serwer Discord. Do widzenia Państwu.